Cześć! Dzisiaj ponownie wracamy do tematu, czy pies ma włosy, czy sierść, czy to i to. Więc jakie warunki muszą być spełnione, by martwą tkankę nazwać włosem? Powinna mieć budowę charakterystyczną dla włosa, trzon zbudowany z keratyny, rdzeń, korę i osłonkę zewnętrzną, pochodzić z mieszków włosowych w skórze, mieć określony cykl wzrostu, spełniać funkcję ochronną i sensoryczną. Czy u psa te warunki są spełnione? Tak, niezależnie od tego, czy występują jako część klasycznej sierści z podszerstkiem, czy jako pojedyncza warstwa uraz bez podszerstka. Spełniają te wymagania. Włosy psów bez podszerstka po prostu różnią się cyklem wzrostu i gęstością. Więc czy termin włos jest prawidłowy? Tak, pod warunkiem, że mówimy o rasach psów z pojedynczą warstwą okrywy włosowej bez podszerstka. W ujęciu biologicznym każdy włos w sierści psa to nadal włos, ale w kynologii i języku potocznym włos stosuje się do psów, których sierść ma przedłużony cykl wzrostu i przypomina strukturą ludzki włos.